Jak zostać trenerem personalnym? Pierwszy punkt to minimum rok stażu na siłowni. Wiadomo, że jak chcemy komuś pomóc, to musimy sami nauczyć się wszystkiego, co jest związane z odżywianiem i z treningiem. E, więc ten rok pierwszy możemy potraktować jak właśnie naukę, by móc później trenować innych. E, możemy patrzeć na właśnie znajomych, e, ludzi, którzy chodzą na siłownię, jako takich potencjalnych klientów. Nie chodzi o to, że w przyszłości będziemy właśnie z nimi współpracować, tylko że będziemy im pomagać i, i będziemy się w ten sposób uczyć, jak doprowadzić osobę do tych rezultatów, które chce osiągnąć. Tak. E, dlatego e, widzimy kogoś, kto nie umie wykonać jakichś ćwiczeń, e, ma problem na przykład z odżywianiem, możemy go w tej kwestii edukować i pokazywać mu różne ćwiczenia. E, kolejna rzecz to minimum wiedzy właśnie o treningu i odżywianiu. E, wiadomo, że trzeba mieć jakiś e, minimalny pułap, e, jeśli chodzi o merytorykę, tak by móc innym pomóc. Czyli szukamy na przykład wiedzy na YouTubie, w książkach, podcastach, można jeździć na szkolenia. O tym więcej powiem w kolejnym punkcie. W każdym bądź razie cały czas staramy się uczyć, czyli z myślą o tym, że w przyszłości będziemy prowadzić innych, cały czas uczymy się też w, jakby w teorii. No i właśnie, tak jak wspomniałem w pierwszym punkcie, to teorię wykorzystujemy w praktyce na sobie. Czyli staramy się dojść do jakichś wyników, zależy na czym nam zależy. Powiedzmy, że jest to sylwetka, więc próbujemy poprawić swoją sylwetkę, próbujemy na przykład zejść z poziomem tłuszczu, zbudować mięśnie, albo na przykład ktoś może próbować coś naprawić, bo coś boli i, i spróbować dojść do tego, by mniej bolały plecy, dla przykładu. Kolejny, kolejny punkt to bezpłatne prowadzenie ludzi. No to już wcześniej o tym wspominałem. Oprócz właśnie znajomych możemy ludzi pisać do różnych ludzi, którzy chodzą na siłownię. Możemy o, ludzi, którzy, których jeszcze nie znamy, staramy się poznać z właśnie siłowni. Jeżeli oni nie potrafią trenować, a my już jesteśmy lepsi od nich, wiemy więcej, jesteśmy w stanie im pomóc, staramy się to robić właśnie bezpłatnie. Jak takie, jakby to nazwać, praktyki, właśnie z, z udziałem innych osób. Sami sobie stwarzamy właśnie takie praktyki. Wtedy będzie nam łatwiej wykonywać właśnie treningi, wykonywać ten zawód w przyszłości za już pieniądze. Chyba że już się czujemy pewnie, to wtedy możemy proponować osobom. Tylko że właśnie tutaj mam kolejny punkt, to właśnie rozmawianie z ludźmi na siłowni, pisanie do nich, ale już też z ofertą konsultacji. Czyli oferujemy bezpłatną konsultację, a później na tej konsultacji pokazujemy próbkę swoich możliwości, tak by osoba nas poznała, tak żeby nam zaufała i wtedy można zaoferować treningi w jakiejś cenie lub jak, jak jesteśmy totalnie początkujący, możemy też zaoferować bezpłatną pomoc. Tak jak wcześniej wspominałem, bo jeżeli później będziemy mieli taki dowód, że doprowadziliśmy pewne osoby, na przykład z sylwetki trochę słabszej do, do bardziej umięśnionej albo bardziej odtłuszczonej, do lepszej sylwetki, wtedy kolejne osoby będą w stanie nam zapłacić za to, żebyśmy my też mogli im pomóc za jakieś pieniądze. Eee, właśnie taka konsultacja bezpłatna, wielu trenerów nawet już zaawansowanych dalej korzysta z tej opcji, ponieważ wiele ta jedna godzinka nie zmienia, a mamy właśnie osobę, która może jest właśnie potencjalnym naszym klientem. I ludzie wykorzystują tak zwany lead magnet, czyli próbka pokazania tego, do, do czego jesteśmy zdolni, czyli jak dobrym jesteśmy trenerem. Kolejna opcja, znaczy kolejny punkt to szkolenia. Czy są potrzebne, czy są wymagane. No prawnie to nie jest... Znaczy prawnie każdy może prowadzić ludzi i nie jest to regulowane. Więc nawet jak na szkoleniach to mówią, to trochę takie jest to zachęcające, ale każdy może być trenerem, taka jest prawda. Ale szukamy dobrych właśnie kursów. Yy, polecam, bo po pierwsze możemy się tam czegoś nauczyć, po drugie możemy poznać fajnych ludzi, ma, możemy inaczej na, to, na ten zawód w ogóle spojrzeć. Yy, Także jak najbardziej polecam. To nie jest jakiś must have, jeżeli ktoś czuje, że jest w stanie prowadzić ludzi, Bez, znaczy ludzi bez tego ukończenia jakiegoś szkolenia na trenera personalnego albo tam jakieś specyficzne te szkolenie crossfit i tak dalej, w zależności w czym tam będzie chciał działać. Nie trzeba mieć takich szkoleń, ale polecam. Na niektórych naprawdę można się bardzo dużo nauczyć. Ja miałem ich ponad dwadzieścia. Kiedyś nagram filmik, jeżeli będziecie chcieli. Także bardzo polecam tego typu szkolenia, zwłaszcza osobom takim początkującym, początkującym trenerom lub przyszłym trenerom, tak. Mm. Ogólnie chciałem też powiedzieć, że może najlepiej traktować to jako taki proces, nie? Czyli jest ktoś w danym procesie, że chce być właśnie trenerem i pomaga ludziom i, i to później wpłynie na to, że będzie prowadzić ludzi i będzie robił to za pieniądze. To nie jest takie coś, że o, kończy kurs i, i, i w tym momencie on już jest gotowy, żeby prowadzić. To lepiej podchodzić do tego na e, tak w zgodzie z sobą, czy możemy komuś pomóc, czy jesteśmy na tak jakby wyższym poziomie, jeśli chodzi o merytorykę i, i dotarcie do celów związanych z sylwetką czy ze zdrowiem niż inni i, i wtedy, wtedy obie osoby są zadowolone, obie strony są zadowolone. Klient będzie zadowolony, że będzie miał lepsze rezultaty i, i trener będzie zadowolony, że zarobi i czegoś też się nauczy podczas tej współpracy. Na dziś to wszystko. Daj znać w komentarzu, o czym mam nagrać kolejny materiał.